Cześć, mam na imię Edek i witam Was na kanale firmy Aplauz. W poprzednim odcinku naszego cyklu Legendy Sennheisera omówiliśmy początki historii tej firmy i jej pierwsze dwa mikrofony D M jeden i D M dwa, które zadecydowały o tym, że Sennheiser zaczął podążać ścieżką konstruowania mikrofonów. Link do tego materiału jest teraz w prawym górnym rogu Waszego ekranu. Dziś natomiast omówimy konstrukcję, która należy do kategorii takich produktów, które decydują o świetności firmy i dają początek legendzie danej marki. Mowa tu o klasycznym już mikrofonie M D dwadzieścia jeden z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, podwaliny pod konstrukcję M D dwadzieścia jeden położyły oczywiście mikrofony D M jeden i D M dwa. Po nich firma Sennheiser, a właściwie jeszcze Labor W, zrobiła jeszcze kolejne D M trzy i D M cztery, czyli pierwszy mikrofon z redukcją szumów. Firma cały czas poruszała się w obszarze elektroniki i technologii przetwarzania dźwięku. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku inżynierowie Labor W zaczęli produkcję transformatorów mikrofonowych, a dwa lata później firma dodała do swojego portfolio miniaturowe słuchawki magnetyczne H M dwadzieścia jeden i H M trzydzieści jeden. Wszystkie te projekty były gromadzeniem odpowiedniego know-how i w konsekwencji doprowadziły do powstania M D dwadzieścia jeden. Wszechkierunkowy mikrofon dynamiczny Sennheiser M D dwadzieścia jeden został po raz pierwszy wyprodukowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku i zaprezentowany na targach przemysłowych w Hanowerze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Został opracowany dla niemieckiej sieci nadawczej i miał służyć jako mikrofon uniwersalny do mowy i muzyki. M D dwadzieścia jeden miał szeroki zakres częstotliwości, z płaską charakterystyką od pięćdziesięciu herców do piętnastu tysięcy herców, a w późniejszym okresie od czterdziestu do osiemnastu tysięcy herców i płynnym wzmocnieniem prezencji o plus pięć decybeli przy częstotliwości powyżej jednego kiloherca. Mikrofon był mały i wytrzymały. Jego obudowa była odlewana ciśnieniowo ze stali, a później ze stopów aluminium i pokryta odpornym na uszkodzenie antyrefleksyjnym lakierem. M D dwadzieścia jeden wyposażono także w zintegrowany gwint do statywu mikrofonowego, a co najważniejsze, M D dwadzieścia jeden był bardzo odporny na dźwięki wybuchowe i wiatr oraz wyjątkowo niewrażliwy na hałas związany z obsługą, a ze względu na niską rezystencję można było go podłączyć do wzmacniacza kablem o długości powyżej stu metrów. Ponadto M D dwadzieścia jeden był znacznie tańszy od chociażby D M dwa. Katalogowa cena M D dwadzieścia jeden wynosiła sto osiem marek, a za D M dwa trzeba było zapłacić sto siedemdziesiąt osiem marek. Te cechy sprawiły, że mikrofon bardzo szybko stał się hitem wśród reporterów. W latach sześćdziesiątych był również często używany jako mikrofon wokalowy przez piosenkarzy i innych artystów. W tamtym czasie monitory sceniczne były rzadkością, Natomiast kiedy odsłuchy sceniczne stały się powszechniejsze, a wokaliści mogli lepiej się słyszeć, powoli zaczęto rezygnować z mikrofonów wszechkierunkowych na rzecz kardioidalnych, ponieważ mikrofony kierunkowe były znacznie odporniejsze na sprzężenia zwrotne. Od pięćdziesiątego trzeciego roku sprzedano kilkaset tysięcy M D dwadzieścia jeden, a co najciekawsze, mikrofon nadal jest sprzedawany przez Sennheisera, co czyni go jednym z najstarszych mikrofonów, które nadal są produkowane. M D dwadzieścia jeden oczywiście zmieniał się na przestrzeni lat, zarówno pod względem wizualnym, jak i konstrukcji kapsuły czy parametrów technicznych. Najstarsze edycje były szare lub brązowe, a późniejsze mikrofony mają czarną obudowę ze srebrnym grillem. Mikrofon był sprzedawany również przez firmę Grundig pod nazwą G D M sto dwadzieścia jeden i firmę Telefunken jako M D dwadzieścia jeden łamane na sześć. W dwa tysiące czwartym roku, aby uczcić pięćdziesiątą rocznicę powstania mikrofonu, firma Sennheiser wypuściła limitowaną edycję stu mikrofonów M D dwadzieścia jeden wykończonych w oryginalnym szarym kolorze z podpisem profesora doktora Fritza Sennheisera z boku. Podsumowując, można powiedzieć, że M D dwadzieścia jeden był pierwszym z nieśmiertelnych klasyków Sennheisera, który nadal jest produkowany. Ten mikrofon można dostrzec na zdjęciach z wielu ważnych konferencji prasowych oraz podczas przemówień wyjątkowych osobistości, które wpłynęły na bieg historii. M D dwadzieścia jeden jest również podręcznikowym przykładem produktu ze świetnym stosunkiem jakości do ceny. I na tym kończymy nasz dzisiejszy materiał. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za kciuka w górę i suba. Dzięki i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!